No dzień dobry, z tej strony Krzysiek z magazynu The Arq, pan od brandingu na Instagramie. Witam Was w kolejnym odcinku Gastro Koncept. Gastro Koncept to seria, w której przybliżamy Wam wyjątkowe miejsca właśnie na gastronomicznej mapie Polski. Mogą to być restauracje, puby i jakieś śniadaniarnie, ale nie tylko skupiamy się tutaj na tym, co jest na talerzu i czy jest dobre jedzenie, ale przede wszystkim przybliżamy Wam miejsca, które dbają o własną markę. W ten sposób, jeżeli prowadzicie własną gastronomię lub myślicie o tworzeniu własnej restauracji, to będziecie mogli tutaj podpatrzeć, jak robią to najlepsi. Ale to nie wszystko. Jeżeli interesuje Was dobry design, nowe technologie, motoryzacja i kultura, to gorąco zachęcam do włączenia subskrypcji naszego kanału i szukanie The Arq w social mediach. Dzisiejszy odcinek jest o tyle wyjątkowy, że po pierwsze, w końcu pokażemy Wam kuchnię azjatycką. Po drugie, będziemy mogli odwiedzić miejsce z naszego rodzinnego miasta, czyli z Zielonej Góry. No a po trzecie, jest to miejsce, które mieliśmy okazję, jeżeli chodzi o wizerunek, współtworzyć. Yaya Ramen. Jak już widzicie, sama nazwa jest kozacka. Yaya Ramen to świątynia wszystkich, którzy kochają ramen. Tak więc już nawet po samym znaku, jak zobaczycie gdzieś logo tego miejsca, to w przypisie jest taki claim Temple of Great Noodles. I teraz są oczywiście miejsca, gdzie ramen możecie spróbować, ale taki typowy koncept, czyli ramen house, no to wydaje mi się, że jest to takie miejsce, gdzie wszystko wokół tego ramenu po prostu się kręci. Yaya Ramen mieści się w samym sercu Zielonej Góry, przy ulicy Mariackiej, czyli na rynku, i tak naprawdę już w momencie, kiedy przekroczycie progi tego miejsca, to zobaczycie, że jest to miejsce, które naprawdę mm, może zasłużyć na miano kultowego. Ale zacznijmy może od tej nazwy. Tak naprawdę na początku, jeżeli chodzi o wizerunek tego miejsca, to on bazuje nie tyle na samym znaku, na jakimś ym, takim pomyśle na typografię, ale mamy tutaj ilustrację i mamy tak naprawdę brand hero. I to jest bardzo fajne, kiedy chcemy stworzyć markę jakąś w gastronomii i oprócz tych takich typowych narzędzi, czyli jakiejś identyfikacji wizualnej, jakiegoś pomysłu na kolory, na typografię, możemy wykorzystać i stworzyć własną maskotkę. W przypadku Yaya Ramen jest to taki kicur, taki rozrabiaka o imieniu Hakai i tak naprawdę ten pomysł na to, żeby go stworzyć, żeby on był taki ilustrowany, był od samego początku i właśnie to miejsce miało się nazywać Hakai Ramen. Natomiast w samym koncepcie, kiedy właściciele przeglądali propozycje właśnie na nazwę i na komunikację, no to pojawiały się takie hasła, że każdy ramen jest z jajem. Możecie zastanawiać się, o co chodzi z kotem i dlaczego jest jakby w tej identyfikacji pojawia się postać kota. No oczywiście ona nawiązuje do Maneki Neko, czyli takiego symbolu, jeżeli chodzi o kulturę japońską, czyli takiego kotka, który macha rączką i przynosi szczęście. On oczywiście, jak się przyjrzycie, to w lokalu występuje w kilku miejscach. Ale zacznijmy właśnie od tego wystroju. Jest to miejsce bardzo takie klimatyczne, są fajne strefy, bo mamy jakby taką część barową, gdzie są przygotowywane napoje i, i jakieś takie dodatki dla odwiedzających. No i mamy półotwartą kuchnię, jest bardzo fajne nawiązanie właśnie do kultury japońskiej, jest dużo fajnych kultowych plakatów, są też niektóre z odważnymi żartami. Jest półotwarta kuchnia, więc ten cały jej gwar i cała tak naprawdę wyjątkowość przygotowywania tej potrawy jest jakby dostępna po prostu dla gości, którzy to miejsce odwiedzają. Na wejściu jest też wielki czerwony neon z napisem jaja, więc od razu wiesz, gdzie wchodzisz. Jest też fajna zabawa kolorystyką, no bo jakby marka opiera się właśnie na kolorze czarnym. Samo nawet wejście do tego lokalu jest pośród takich e, jakby roślin, są w środku neony. Ten wystrój jest bardzo ciekawy, jest dużo e, takiej kontrastowej kolorystyki. Jeżeli chodzi o właśnie Hakai, czyli tego kitsura, no to on się pojawia też na ścianach. Na jednej ze ścian jest nawet super odręcznie robiona ilustracja, która nawiązuje do Naruto. No to wszystko po prostu sprawia, że zanim dostaniecie danie na talerzu, to już możecie poczuć jakby wyjątkowy klimat tego miejsca. Dlaczego też mówię, że ramen to jest taka wyjątkowa potrawa? No bo tam po prostu w tym talerzu mm, bardzo dużo się dzieje. Jeżeli lubicie ramen, to, to na pewno tutaj nie będę was zanudzał, ale jeżeli chcecie odkryć i spróbować tej wyjątkowej potrawy, podczas waszej pierwszej wizyty możecie przeżyć niemały szok, bo jakby w tym talerzu to jest takie danie bardzo kompletne. I tutaj jeżeli chodzi o menu, to chciałem się zatrzymać na chwilę, ponieważ jest bardzo dużo składników, jest bardzo dużo nawiązań do kultury, jest bardzo dużo takiego słownictwa, który taki, którego taki zwykły odbiorca może po prostu nie rozumieć i to menu też było nie lada wyzwaniem. Mamy taką sporą kartę, która jest podzielona na sekcje i na takie kategorie, żeby ten odbiorca, który przychodzi pierwszy raz, od razu się tam odnalazł. Pomimo tego, że jest dużo treści, jest dużo haseł, jest dużo zapożyczeń właśnie z języka japońskiego, no to na start widzimy, że mamy startery, mamy jakieś fryty, to są takie też bardzo charakterystyczne fryty z tak zwanym wsadem. Mamy michy donburi, czyli takie michy, gdzie podstawą jest ryż. No i oczywiście mamy ramen. Tutaj też trzeba zauważyć, że ramenów jest kilka i mają swoje kategorie. Są różne bazy, są różne smaki, jakby wywary są różne, więc to, żeby to menu było czytelne, to naprawdę wymagało <laughs> troszeczkę naszej pracy. Ale oprócz tego, że mamy tą kartę, gdzie mamy kategorię, jest słowniczek i tutaj chciałem Wam przytoczyć kilka nazw, bo być może Nawet one same w sobie Was zainteresują i zainspirują po prostu do tego, żeby w końcu na ramen się wybrać. Szczególnie, że mamy jesień i nadchodzi zima i to jest taki, ramen to jest taki comfort food, który totalnie po prostu wjeżdża jak miodzio w taką pogodę. No ale posłuchajcie tego, wyobraźcie sobie, że nie macie tego słowniczka i pierwszy raz trafiacie do takiego miejsca. Mirin, soboro, tonkatsu, togarashi, katsuobushi, musztardowiec. Niby brzmi polsko, ale jest to warzywo liściowe pochodzące z krajów azjatyckich. Tare, maju, menma, hijiki, jajo. To pozwala już na takie jakby wzbudzanie ciekawości i to doświadczenie tego, że czekamy na to danie, nawet w sumie nie wiemy, jak to będzie ostatecznie wyglądać, no jest takim fajnym dodatkiem, więc jeżeli tworzycie jakieś wyjątkowe miejsce, macie jakiś pomysł, jeżeli chodzi o koncept tego miejsca, to nie bójcie się opowiadać i tak naprawdę tworzyć kulturę tego miejsca. Jeżeli tylko koncept gastro sprowadzi się do tego, że będziemy wrzucać fajne zdjęcia na Instagrama i, i będziemy mieli na przykład nudne menu i będziemy mieli, nie wiem, tylko logo marki albo jakiś napis, no to tracimy naprawdę sporą część tego torta, który możemy się podzielić z naszymi odbiorcami. Oprócz przystawek są oczywiście rameny. One, tak jak mówiłem, też dzielą się na kategorie, bo mamy ramen na przykład chintan, czyli taki lekki, klarowny, mamy tantanmeny, czy tonkotsu, czyli takie kremowe wywary. To są, jeżeli chodzi o mnie, to są moje ulubione, bo one są też pikantne. Mamy wegańskie wywary, czyli ramen yasai, ale oprócz tego chciałem też Wam opowiedzieć o napojach, bo tutaj jeżeli chodzi o yaya ramen, to też jest wyjątkowe miejsce, ponieważ możemy spróbować klasycznego japońskiego wina, które z tego co pamiętam wymawia się choya. Możemy spróbować bardzo fajnych takich kwitnących herbat. Mamy, jest to chyba jedyne miejsce w Zielonej Górze, gdzie możemy spróbować kawy po wietnamsku. To jest taka bardzo esencjonalna, w sumie trochę mocna kawa, ale ona jest podawana ze skondensowanym słodkim mlekiem. A więc jest dużo do wyboru, ale na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejna ważna sprawa to jest oczywiście komunikacja, więc jak sobie zajrzycie na social media Yaya Ramen, to zobaczycie, że, że to miejsce właśnie tworzą ludzie, tworzą te kolorowe potrawy i to wszystko możecie sobie podpatrzeć. No i druga sprawa, właśnie ludzie, którzy tworzą takie miejsca, też może nie muszą być, ale jakby z samego faktu tego konceptu są po prostu oryginalni i naprawdę ciekawi. Jak się przyjrzycie na kuchni, to w Yaya Ramen pracuje nieustraszona G, która dba jakby o tą jakość i o to, co dostaniecie ostatecznie na talerzu. I to są naprawdę, tak jak mówię, takie potrawy bardzo barwne. Tych dodatków jest mega dużo. Nawet na stole, jeżeli, nie wiem, lubicie sezam, to możecie sobie go dosypać ile chcecie. No jakby doświadczenie, jeżeli chodzi o comfort food, powiedziałbym, że najwyższych lotów. Jeżeli chodzi o startery, to możemy spróbować naprawdę wielu rzeczy. Możemy spróbować sobie krewetek, możemy spróbować sobie pierożków. My zamówiliśmy też taką orzeźwiającą sałatkę z ogórków i wodorostów wakame i to jest bardzo fajny dodatek do potrawy, która na przykład będzie pikantna, bo jeżeli zdecydujecie się później na przykład na fryty soboro, czyli takie bardzo energetyczne danie, gdzie mamy i frytki, i mamy wołowinę i ona jest, też jest pikantna, no to właśnie taka sałatka to jest jakby idealny dodatek. Jeżeli chcielibyście spróbować jakiegoś dania z ryżem, to są oczywiście donburi bowls, czyli tutaj takie michy, gdzie tą podstawą jest właśnie ryż. No a jeżeli chodzi o ramen, to my zdecydowaliśmy się na kremowy, czyli tradycyjny kremowy wywar na bazie wieprzowiny. No i tantan men to jest właśnie taki ramen, który jest bardzo esencjonalny, tych dodatków też jest dużo. Tam jest tare o takim posmaku masła orzechowego. Mamy mieloną wołowinę, mamy oczywiście jajko, konfiturę z czerwonej cebuli, mamy kapustę, pak choi, kiełki, kampio, orzechy nergowca i olej raju. Tak jak mówię, to jest jedno kompletne danie, którym na pewno się najecie. Jeżeli chodzi o kubki smakowe, to doświadczycie za jednym razem bardzo dużo. Jeżeli chodzi o napoje, to możecie oczywiście zamówić sobie kombuchę. Możecie zamówić właśnie to klasyczne japońskie wino. Możecie zamówić sobie ice matchę, która jest mega orzeźwiająca i, i bardzo fajna. No a jeżeli chcielibyście w kontrze do tych pikantnych rzeczy spróbować czegoś naprawdę fajnego, to polecam kawę po wietnamsku. Jak na każde porządne menu przystało, jest oczywiście deser i my mieliśmy okazję spróbować mochi mango. No i tutaj jeżeli się orientujecie w całej właśnie tej kulturze, tej kuchni japońskiej, to mochi to jest coś, co jest naprawdę warte spróbowania. To są tak naprawdę ciasteczka takie ryżowe. Tutaj w Yaya Ramen są one podawane jakby na zimno, więc to są trochę smakuje jak lody, no bo mamy ten smak mango, ale jest to też podane z takim sosem jakby marakuja, więc bardzo fajne zakończenie, jeżeli chodzi o tą esencjonalną potrawę, która jest pikantna, która ma bardzo dużo tych smaków. No i na koniec po prostu jak taki deser wjedzie, to na pewno będziecie zadowoleni. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji odwiedzić Yaya Ramen w Zielonej Górze, to gorąco do tego zachęcamy. Jest to naprawdę miejsce, które zasługuje na miano już kultowego. Jest bardzo fajne wnętrze, jest super menu. Nawet jeżeli sobie poczytacie o tym menu na stronie Yaya Ramen, to zapewniam Was, że już zainspiruje Was to do odwiedzin. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, szukajcie The Arq w social mediach, a ja widzę się z Wami w kolejnym odcinku Gastro Koncept.